Hej, tu Kamykos. A teraz pokażę wam, co mi się udało wylosować. Całe trzydzieści. Więc jedno losowanie i pewnie dostanę całkiem legendarne dzianko razy cztery, a muszę dziewięćdziesiąt zebrać. No to, to mało, mało. dziewięćdziesiąt cztery. Słuchajcie, zagramy. Zobaczymy. No, z krabami to mi ciężko idzie, to wam powiem, to wygrać kraby nie jest łatwo. Tam też trzeba mieć jakiś sposób na te kraby. Ale pirata to już mam opanowanego. Jak nie zrobię czegoś niespotykanego, to powinienem zdążyć w pierwszej szesnastce. Bo ludzie tutaj nie wiedzą dokładnie, jak to się gra, a ja już po tylu próbach nieudanych to <laughs> wiem, czego nie robić. No, ale czasem się trafi właśnie tam jakimś strzałem z armaty albo oberwie i się wypadnie i można dużo stracić wtedy, tak? Na lawie dalej źle zrobisz coś i też wpadasz od razu do lawy i też stracisz. Okej. Wszyscy się tu zawsze w środkiem pchają, wiecie? I to tak... I to chyba jest najszybsza droga właśnie. Ej, odbiłem się nieprawidłowo jakoś? No, to chyba nie jest najlepsze, że tak powiem, nagranie. Jesteśmy ostatni. Dwóch wyprzedziliśmy. W sumie już nie. Tamten jeden tam poleciał. Jak on to zrobił? Pro King. No, akurat mnie oczywiście na końcu. Ten, co ma, jest na końcu, zawsze ma najgorszy, najgorzej, nie? Słuchajcie. Nie wiem, jak ja to zrobiłem, ale wylądowałem w tym przejściu. Teraz bez lawy będzie, no niestety. A, dobra, udało się, widzicie? Taką sztuczkę się nauczyłem nawet, haha. No, nie jest źle, widzę. Bo jeszcze do mety nikt nie dotarł. No, czternaście osób jest już, no ale to będzie ciężko, słuchajcie, będzie ciężko. To jest zawsze szansa taka, że tutaj na tym, jeżeli tu się dobrze zrobi, o, zobacz, ile można wyprzedzić jeszcze. Hop, pięknie. <laughs> Już się wydawało, byłem ostatni. A się wydawało, że odpadnę. A tu Kamykos dał radę. No. No i teraz te nieszczęsne kraby. Kraby, kraby.
Kraby. W lewo. Biegniemy w lewo. Tutaj wszyscy są, że tak powiem, na tym samym... Oni biegną szybciej, czy mi się wydaje po prostu. A krab mnie odepchnął. No to jest dziad. Słuchajcie, lewą stroną jeszcze nie biegłem. A lewą stroną widzę, że jest chyba szybciej. Lewą stroną jest szybciej. Patrz, po raz pierwszy mi się uda w krabach. Jestem w krabach piąty. Wow, nieźle. Czyli trzeba biec lewą stroną. Lewą strona jest szybsza, widzicie? Lewą stroną trzeba. To generalnie jakby ktoś był cwany, to by można było przez te kraby przez środek próbować jeszcze skakać. I też można dać tu na wprost przejść. No, zostało osiem. No i teraz słuchajcie, powiem wam szczerze, tej ostatniej mapy trzeciej to akurat w tym nie grałem, ale grałem ją kiedyś tam już na jakimś filmiku, na jednym z odcinków. Więc zobaczymy, będą bomby wybuchać i będą strzelały te. I teraz nie da się, trzeba zepchnąć stąd. Tu na razie, tu na razie jest spokój. Pan Sabaton stoi. Dwóch odpadło, a ja nie chcę koło pana Sabatona, bo pan Sabaton chce mnie tu wepchnąć. Panie Sabaton, spadaj pan. Spadaj pan. No, to chce mnie koniecznie zepchnąć. Ojej. O, niestety. mister Sabaton mnie chciał zepchnąć. Chodził tutaj obok mnie. Dobra. Poddaję się. Ale doszedłem do tej mapy po raz pierwszy tutaj w tym turnieju. Zagramy jeszcze raz. I może teraz... E, nie wiem, jak wygram, to chyba kupię sobie jakąś nagrodę, bo <laughs> tyle, co ja tu próbuję i próbuję coś wygrać, to nie wiem. E, może któryś z was by mi powiedziało, jak tutaj najlepiej to przechodzić. No, tu chyba tak nie można zrobić, nie? Żeby można było sobie odpalić mapkę i potrenować. To jest niestety to minus. No, trzeba po prostu ileś razy przejść to i wtedy się to uda. Dobra. Niech się pchają środkiem, my idziemy prawą stroną. O, ale mnie wyrzuciło do góry.
Dobrze, jesteśmy. Nie jest źle, to na początku można być nawet, tu widzicie, ostatnim, a dobrze trafić. O, tam Papa Smurf chciał przeskoczyć chyba na skróty i mu się nie udało. No, po co to robiłem? Po co to robiłem? Nie, bomba! Ojej, udało się ominąć. Słuchajcie, rzecz, której nie lubię, czyli lawa. Mm. Przecież to było proste. No właśnie, widzicie? Przyspieszamy, przyspieszamy. Tu nie wolno przyspieszać, bo się nie przeskoczy. O rany, tu też nie można. Prosto w piramidę. No, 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 come on, come on. Come on. Jest jeden, jedna osoba dopiero przeszła, więc nie jest źle. Tu ludzie mają problemy często z tym właśnie. Tu lepiej nie przyspieszyć, bo się można wpakować w coś niepotrzebnie. A to tu dziewięć osób. Nie zdążymy chyba, słuchajcie. Oj, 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 dwanaście osób. Dawaj, Kamyk, dawaj. Dawaj. czternaście. Chyba się powinno udać, co? piętnasty. No. I ktoś za nami był zaraz chwilę za nami. Także następną chwilę, dobra. Kraby. Kraby, kraby, kraby. Iść środkiem? Co, jak myślicie? Środkiem jest szybciej, mi się wydaje. Można dużo skrócić, ale jest bardzo ryzykowne to. Nie, lecę lewą stroną. Lecę lewą stroną, bo mam tutaj o, dużo osób leci lewą stroną, widzę. Wiedzą, że tutaj jest szybciej chyba. Ajajaj, nie zdążyłem. Nie, nie, nie. Ej, czy ja jestem na początku? No nie, no to tak jak ja jestem na początku, to nie mam wyjścia, słuchajcie. No to już przegrana jest, wiecie, ale chciałem tutaj spróbować już. Nie, nie, nie ma szans, nie ma szans, żebym tam dostał się. Oni już pobiegli. Dobra, ale wiem, jak to trzeba zrobić. Tak, przeczekać. Tak, przeczekać. Ojej, tam się szybciej obraca. Hmm.
Nie. Tam Papa Smurf jeszcze biega. Tak, odpadłem. Padłem, ale przetestowałem przynajmniej ten środ-, środek. Środkiem nie ma co iść. Trzeba mieć to przetrenowane. Oj, nie to. Bierzemy nagrodę hamburgery i zagramy ostatni raz dzisiaj. Potem może jakąś inną mapę sobie zagram, bo to też się już trochę nudzi, jak się ciągle to samo gra, ale z drugiej strony można się łatwo nauczyć. Ścigaj się do mety. Jestem tutaj w... Nie, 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 nie. Dobra, płyniemy. To jest trasa planowana. Tu jest trasa planowana. Jak się właśnie nie trafi na jakąś bombę, to tutaj się nieźle płynie. Słuchajcie. I decydujący moment. Czy trafimy? Lawę trafiliśmy. No i tu mam zawsze problem na tym jednym kawałku. Ten jeden odcinek mi sprawia, sprawia dużo problemu. O, jak idę z tej strony, to już jest lepiej zdecydowanie. Dobra, jest, jest, jest nieźle, jest nieźle. Tu już nie chcę skakać, bo... O właśnie. Ale jesteśmy chyba... Którzy... Któ... No, pierwsi na pewno nie jesteśmy. Chociaż może. Słuchajcie. Nie, są tam przed nami. Oj. Trzech, czterech, a my będziemy w czołówce. Tak, szósta, jako szósta, w szóstym miejscu. Więc gdyby to było jeden z ośmiu, to bym był już szósty, bym awansował. Zobaczymy, jak tu innym idzie. Pan Erik Ninja. <clears throat> Nie wiem, co on zrobił, ale skacze do góry. Aha. On tu coś kombinuje. A, chciał tu skoczyć, skubany stąd. Naprawdę tak można zrobić? Żeby przeskoczyć, cofnąć się i skoczyć tak jakby na tą, skrócić całą tą zjeżdżalnię? Hmm. Ciekawe, ciekawe. No słuchajcie, na krabach to po prostu jak są dobrzy ludzie, to ciężko jest tutaj przejść. Jak nie wiedzą co. Ale są tacy, którzy... Dobra, to będę szedł normalnie, bez wyprzedzania jakiegoś specjalnego, tylko po prostu, żeby dobrze przejść.
No, ale no co się stało? Przecież ja skoczyłem. Dobra, nie poddawajmy się. Biegnijmy dalej. No gdzie biegnę? Nie zdążę, nie zdążę. Mhm, ale teraz zdążymy na pewno. Panie krabie, odpadaj. Spadaj pan. No ale przecież... Ojeju, ojeju, co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Koniec, no niestety. A, no trudno. Smutno trochę. Zabrakło pięć gwiazdek. Pięć gwiazdek zabrakło. Słuchajcie, dobra. Zagramy jeszcze teraz inną losową grę. Nie chcę przedłużać tego nagrania. No ale jak będzie jakaś fajna mapa, to może uda się przejść do finału. No. Samochodów dawno nie było, nie? No. Tor przeszkód taki z wałkami jakimiś. Przed, nad i pod. Okej. Okej. Nie, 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 panie, ja nie chcę tędy, ja chcę, o właśnie, tu bokiem. Tam to było za trudno dla mnie. Dobra. To jest labirynt słupków. Lawirować trzeba. O. Odbiło nas. Odbiło nas. O nie, zrzucił mnie. Ale tu się pchają wszyscy. Ja cię. No, poczekaj. No. <laughs> Wszyscy się wszyscy pchają. No, nie można skoczyć normalnie. O, niestety. Jak się nie jest pierwszym, to tutaj już jest koniec w tym momencie, wiecie? Bo zobaczcie. Można tak utrudniać innym też grę trochę. No, niestety. Spadłem. Tam było osób sporo, liczba taka, co stała. Tu się po prostu... Ojej, oni się spychali po prostu z tego. Dobra. To już jest chyba koniec nagrania. Dobra, ostatni. Za szybko to poszło. Że ta kwadratowa głowa robota nie pomagała w skakaniu przez tą windę.
Hmm. Okej, to jest tor, który znam do finiszu. I tu trzeba mieć po prostu troszeczkę refleksu, ale też szczęścia. Oj, o właśnie, bo jak tak się trafi jak ja teraz, to już chyba jest przegrana. Słuchajcie. O, nie, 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 nie pakuj się tam w te... O, dobra, popchnęło mnie do przodu. Środkiem, środkiem, środkiem. Panie, panie! Bomba, spadaj pan. No nie. Bomba mi tu wybuchła prosto w mój kwadratowy uniform. Dobra, jest jedna osoba jest na miejscu, a ja muszę tu przejść jeszcze. Przejdziemy. Tu mnie jeszcze popchnie. Dobrze. O nie! O nie, nie uda się, słuchajcie. piętnaście, nie uda się. Tu był jeden momencie przy tym... Yy, nie przeskoczyłem tego. No. No trudno, słuchajcie. Dzięki za oglądanie. Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Hej, do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa.